Siemanko, siemanko, z tej strony Roman. Patrzcie, jaką znalazłem łąkę. Taka fajna łąka, taka czyściutka trawa. Niektórzy na ogródku takiej trawy nie mają, jak tutaj Niemiec ma łąkę. Nawet bym powiedział, że to jest boisko. Wygląda jak boisko, bardzo pięknie. Co wam chciałem powiedzieć? Ostatnio dałem ten filmik z tym, jak obcinam sobie włosy. Dałem to również na relację na Facebooka. Od razu 30 różnych wiadomości. I niektóre były pozytywne, ale bardzo mało. A większość z nich właśnie takie, że skąd się wziąłeś? Czy ci bije na dekiel, czy coś takiego, nie? Ja wam coś powiem. Przyznam się wam szczerze, że mam ten kanał już od jakiegoś czasu, chyba roku. I nie chwalę się nawet znajomym, że go mam. Bo większość ludzi w ogóle raz, że się pośmiewa, dwa, to nie potrafią nawet kanału założyć, nie potrafią nawet nagrać filmika, bo się wstydzą, bo się boją opinii innych ludzi. Dla mnie to jest w ogóle jakaś głupota. Bać się opinii innych ludzi. Patrzcie. Widzicie to? Wczoraj mi się uszczerbił ząb i mógłbym powiedzieć, że nie będę nagrywał filmu, bo uszczerbił mi się ząb. Normalna, normalna, normalna sprawa. Jest koronawirus, nie mogę iść do dentysty. Muszę się tak pomęczyć trochę z tym uszczerbniętym zębem. I co to kogo obchodzi? To jest moja sprawa, takiego mam zęba, jak komuś nie pasuje, to wypierniczać. Tak samo mogę sobie nagrywać filmiki na YouTube, dawać sobie to na Facebooka, po to to jest, żeby tam to dodawać. Jak komuś nie pasuje, to niech wypiernicza. Przecież ja się nie będę sugerował jakimś opinią jakichś innych ludzi. Halo. Coś tu nie w porządku jest. Mam oczy czerwone, bo przebiegłem chyba z 7 kilometrów. Tam gdzieś zacząłem, tam takie kółeczko, stąd przybiegłem i tam jeszcze mam może z kilometr do domu. Ale widzę, taka fajna łąka, musiałem sobie usiąść i coś ponagrywać. Także powiem wam tyle. Skupcie się na waszym życiu i róbcie i przeżyjcie, róbcie, co chcecie w swoim życiu i przeżyjcie to życie jak najlepiej. Nie kierujcie się opinią innych ludzi. Nikt waszego życia lepiej nie przeżyje za was jak wy sami. Jeżeli was hamuje jakaś myśl, co pomyślą inni ludzie, no halo, coś tu jest nie tak.
Sukces jest na wyciągnięcie ręki. Dlaczego po niego nie idziecie? Bo stoją wam na przeszkodzie jakieś puste myśli, co pomyślą inni. Ja już nieraz się spotkałem z jakimiś opiniami osób, które tak naprawdę nic w życiu nie osiągają, tylko praca, dom, praca, dom. I ktoś mi tam mówi, że ja robię z siebie idioty na YouTubie, czy gdzieś tam indziej i tak dalej, i tak dalej. Że może na siłowni ćwiczę i dodaję filmiki, jak ćwiczę, że się chcę pochwalić. Tu nie o to chodzi, żeby się chwalić, tylko o to, że jeżeli ktoś ciężko pracuje, raz, że mogę to sobie uwiecznić, dwa, niech to będzie dla was jakaś inspiracja, że trzeba ruszyć dupę, trzeba zasuwać, trzeba pracować nad sobą. Dziennie, każdego dnia, konsekwentnie trzeba nad sobą pracować. Czy nad swoim charakterem, czy nad swoją sylwetką, czy nad swoim życiem zawodowym, czy prywatnym, czy nad swoją przyszłością. Ludzie przeważnie, którzy dają jakieś dziwne opinie, komentarze i tak dalej, nie potrafią sobie poradzić w swoim życiu, nie potrafią znaleźć drugiej połówki, nie potrafią założyć firmy, mają jakieś wymówki typu nie mam pieniędzy, nie chcę mieć stresu, czegoś tam jeszcze, chcę mieć wolne weekendy, bo chcę chlać, bo chcę coś tam. Diety nie będzie trzymał, bo on nie będzie sobie czegoś odmawiał. Za chwilę ma brzuch jak bęben. Później się dziwi, bo nie może dziewczyny znaleźć. Czy może ktoś się z niego śmieje? <laughs> Dla mnie właśnie to jest śmieszne, że kierujecie się opinią innych ludzi, że nie potraficie sami zadbać o swoją dupę. To jest dla mnie śmieszne. Że nie potraficie reprezentować swojej własnej marki, tylko nosicie jakieś ciuchy markowe, żeby być na topie. Czy kupujecie jakieś BM-ki, Audice, Mercedesy, żeby ludziom pokazać, że jesteście przy kasie. Ja wiem, jak to funkcjonuje. Od kiedy zacząłem współpracę z Polskim Instytutem Prawdziwej Wartości, weryfikuję po prostu ludzi. Ci, którzy najwięcej gadają i najwięcej szpanują, nie mają żadnych oszczędności, w ogóle nie myślą o biznesie, bo nie mają kasy, bo całą wypłatę czy pół wydają na swoją brykę, która jest dla nich wszystkim, a resztę wydają na życie. I od początku do końca miesiąca i tak w kółko.
Zacznijcie się zastanawiać, co tu jest nie tak. Dlaczego nie myślicie o swojej przyszłości, tylko wszyscy myślicie, żeby być tu i teraz, żeby, nie wiem, się pokazać, poszpanować i tak dalej. Praca nad swoją sylwetką to nie jest praca tu i teraz, bo to się wiąże z przeszłością, z wieloma latami na siłowni. W moim przypadku to jest już 5 lat ciężkiej pracy na siłowni i trzymanie dobrej diety, nie obżeranie się słodkimi, nie chlanie, nie palenie papierosów, nie branie żadnych używek, narkotyków czy ćpania i tak dalej, czy jakichś pigułek. Tak samo w biznesie. Lata ciężkiej pracy, setki zainwestowanych pieniędzy, setki straconych pieniędzy, setki nieprzespanych nocy. No nie da się tego opisać, kto tego nie przeżył. Ale nawet jeśli 10 biznesów wam nie wypali, a 11 wam siądzie, to i tak zarobicie więcej niż ktoś przez 10 lat. I to jest właśnie taka myśl, której ja się trzymam. Nigdy się nie poddawaj, próbuj, aż osiągniesz swój cel. Próbuj tak długo, aż osiągniesz swój cel. To by było na tyle. Pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie i próbujcie tak długo, aż osiągniecie swój cel. Nie żyjcie tu i teraz, tylko zacznijcie pracować nad sobą, nad swoją sylwetką, nad relacjami z innymi ludźmi. Zacznijcie budować kontakty, a zobaczycie, jak wasze życie się zmieni. Zaczniecie więcej zarabiać, zaczniecie poznawać dobrych, wartych tej znajomości ludzi, co się przełoży na wasze życie, relacje z innymi ludźmi, może relacje w związkach, no i przede wszystkim na lepszą przyszłość. Może tam to się trochę nie trzyma to, co gadam, ale ja to wszystko mówię z głowy, ja nic w ogóle się nie przygotowuję do tych filmów. Tak jak powiedziałem, ten kanał mam, żeby jakby uwiecznić to, co teraz myślę, to, co teraz mam w głowie. I to nie robię na pokaz, żeby mieć tam milion subów. Nawet znajomi nie wiedzą o tym, że mam ten kanał, bo pewnie by zaraz tam się śmiali, podgadywali głupoty i tak dalej. Nie. Ja wiem, co mogę w życiu zrobić, wiem, ile jestem wart. Wiem nawet, że nie daję z siebie 100%, bo każdy ma jakieś tam ciężkie chwile w życiu, jakieś załamania.
Ale wiem, że i tak działam, że idę do przodu i wiem, że jeszcze stać mnie na więcej. Mimo tego, że już jakieś osiągnięcia tam mam, to i tak stać mnie na więcej i robię wszystko, żeby dać z siebie jeszcze więcej. I nie mam tu zamiaru się chwalić czy coś, po prostu chcę pokazać na tym kanale, jak ta moja droga się zmienia. Od tego, jak... Szkoda, że nie nakręcałem tego wcześniej, jak miałem 20 lat, jak otwierałem firmy, jak robiłem usługi i tak dalej. Nie myślałem wtedy w ogóle o YouTubie, ale szkoda. No ale trudno, nic, czasu się nie cofnie. Ważne, że teraz zacząłem nagrywać i za 10 lat sobie będę te filmiki oglądał i będę słuchał to, co teraz mówię. Jak ta moja droga się potoczyła. Od tego, jak miałem 20 lat, założyłem firmę. Miałem fajne związki, później to nie wyszło. Firma też w pewnym momencie... Byłem młody, głupi, popełniłem parę błędów, co się troszkę na mnie odbiło. Ale przyjechałem do Niemiec. Tu zacząłem nowy biznes, który też nie za dobrze szedł na początku, ale jak widzicie, nie poddaję się w tym temacie, ponieważ ja w to wierzę. Nie ma nic lepszego, jak wierzyć w siebie i w to, co się robi. Teraz na swojej drodze poznałem nowych ludzi. Jest możliwość zrobienia nowego biznesu z nowymi ludźmi. Także dzieje się, naprawdę się dzieje. Jeżeli człowiek jest otwarty, to naprawdę się w życiu dzieje. Będę to sobie wszystko tu nagrywał i wrzucał na bieżąco na internet. I kiedyś, jak będę jakieś przemówienia robił, bo będę na pewno robił takie przemówienia na scenie dla 1000 ludzi. To jest takie moje marzenie, które mi gdzieś tutaj w głowie chodzi. Szkolić ludzi, motywować, ruszyć z projektem number one. To będzie coś mocnego. I kiedyś będę takie przemówienia robił i wam pokażę ten filmik, co teraz nagrywam. Dzisiaj jest chyba 18 kwiecień, jak dobrze pamiętam. 2020 rok. Także będzie się działo. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania tego kanału. Łapki w górę, piszcie komentarze, jeśli chcecie, jeśli nie, to nie. I zachęcam was też do zakładania swoich kanałów na YouTubie. Możecie mi dać komenta, ja zobaczę, kto tam komentuje, to wam też dam komenta, suba. I możemy zrobić taką grupę ludzi, którzy właśnie zaczynają na YouTubie i wzajemnie się wspierać. Będzie coś pięknego, bardzo coś pięknego. Może w przyszłości nawet jakiś biznes zrobimy. Pamiętajcie, tylko trzeba w siebie wierzyć, nie słuchać innych ludzi, nie kierować się ich opiniami, tylko słuchać własnego serca. Także dzięki za uwagę, pozdro i do następnego filmu. Na razie.